Witaj, przyjacielu. Prawdopodobnie nigdy nie zastanawiałeś się nad tym, co spowodowało narodziny współczesnego świata. W historii ludzkości wiele było bowiem odkryć i wynalazków, które miały przełomowy wpływ na rozwój naszej rasy. Jest jednak odkrycie, które spowodowało znaczne przyspieszenie tego rozwoju. Dzisiaj wytłumaczę Ci, jak system monetarny dał podwaliny współczesnej gospodarce. Zapraszam do oglądania. Już w czasach prehistorycznych ludzie wymieniali między sobą produkty. Zanim powstał pieniądz, w społecznościach handel odbywał się głównie poprzez barter, czyli bezpośrednią wymianę towarów lub usług. Trudność tego systemu obrazuje słynny przykład piekarza i rzeźnika. Nawet gdy piekarz chciał kupić mięso, musiał znaleźć rzeźnika, który akurat potrzebował chleba czy czegoś, co piekarz mu oferował. Taki podwójny zbieg potrzeb sprawiał, że do transakcji dochodziło rzadko. Co gorsza, wiele dóbr barterowych było trudnych do podzielenia. Na przykład wymiana wielkiej krowy na garść ziaren była praktycznie niemożliwa ze względu na różnicę w wartości. Takie sytuacje zmuszały do przeprowadzenia olbrzymiej ilości transakcji w celu rozmienienia wartości cenniejszej rzeczy, co było czasochłonne, a czasami wręcz niemożliwe. Przy tej metodzie wymiany towarów szybko zetkniemy się z kolejnym wyzwaniem, jakim jest trwałość niektórych produktów. Gdybyśmy wymieniali się artykułami spożywczymi, np. owocami, to trzeba by je zamieniać na inne towary, zanim się zepsują, a nie wtedy, gdy akurat czegoś potrzebujemy. W czasach prehistorycznych transakcje były nieporęczne. Aby doszło do wymiany, np. konia za krowę, ludzie musieli przyprowadzić oba zwierzęta w jedno miejsce. Pieniądz znacznie to uprościł. Wystarczyło bowiem, że kupujący miał przy sobie kilka monet. Oprócz tego występował problem braku wspólnej jednostki. W gospodarce barterowej nie było łatwego sposobu na porównanie wartości różnych dóbr. Ta sama cena wyrażona w rzeczach często jest inna. Krowa może być chuda lub tłusta, bądź zdrowa czy chora. Dlatego ustalenie ceny, gdy za pieniądz służyły zwierzęta, wymagało oceny samego pieniądza. Dziś 100 zł jest ustandaryzowane, nie różni się niczym od innych 100 zł. Pieniądz wprowadza wspólną miarę, dzięki której ceny są czytelne. Standaryzacja pieniądza uprościła transakcje, bo porównywanie wartości i umawianie się na cenę przestaje być uciążliwe. W praktyce nasi przodkowie handlowali nie tylko za pomocą barteru. Gdy ludzie tworzyli mniejsze grupy, naturalne było dzielenie się między sobą jedzeniem i innego rodzaju towarami.
Relacje opierały się na zaufaniu. Jeżeli ja dam ci jedzenie, to liczę na to, że ty dasz mi to jedzenie w przyszłości, gdy to ja będę w potrzebie. Tak samo wyglądało to z usługami. Jeszcze do niedawna takie sytuacje można było zaobserwować na polskich wioskach, gdzie rodziny często pomagały sobie w pracach rolnych. Zboża dojrzewały w różnym czasie, dlatego takie wzajemne pomaganie sobie było wygodne. W praktyce takie rozwiązania sprawdzają się tylko w małych grupach i tylko w momencie, gdy dochodzi do wykonania tego samego rodzaju pracy. Z czasem jednak narastała potrzeba wyodrębnienia jednostki wartości, która umożliwiałaby przechowywanie bogactwa i swobodny handel. Potrzebowano przedmiotu symbolizującego wartość samą w sobie. Od tego właśnie zaczęła się droga do pieniądza. Barter i dary nie nadawały się bowiem do rosnącej skali wymiany. Pieniądz pojawił się z potrzeby ujednolicenia rozliczeń. W epoce przedmonetarnej różne dobra pełniły rolę prekursorów pieniędzy. Już 3000 lat przed naszą erą w Mezopotamii wprowadzono system oparty na zbożu, które było szeroko dostępne, łatwo je było dzielić i przechowywać w spichlerzach. Listy zapisane pismem klinowym pokazują, że rolnicy otrzymywali wynagrodzenie w jęczmieniu za pracę. Podatki i daniny także opłacano wtedy ziarnem. W innych częściach świata jako mierników wartości używano bydła, soli, muszli czy kamieni szlachetnych. To jednak nadal było nieporęczne. Dopiero pojawienie się uniwersalnego środka wymiany odmieniło obraz gospodarki. Z czasem bowiem zwykłe dobra ustąpiły miejsca specjalnym nośnikom wartości. Od około 600 lat przed naszą erą w Lidii, czyli dzisiejszej Turcji, zaczęto bić monety ze złota i srebra. Tamtejszy król wprowadził stopioną złoto-srebrną monetę, która była pierwszym oficjalnym pieniądzem państwowym. Lidyjskie monety szybko upowszechniły handel. Umożliwiły bowiem sprawniejszą wymianę wewnątrz kraju i na szlakach zagranicznych, co uczyniło Lidię jednym z najbogatszych państw regionu. System monetarny, który wtedy powstał, wyzwolił w ludziach żądzę chciwości. Wcześniej celem było zaspokojenie konkretnej potrzeby, np. wymiana zboża na ubranie. W systemie monetarnym pieniądz stał się uniwersalnym środkiem wymiany, a z czasem celem samym w sobie. Nie chodzi już o to, co można kupić, ale ile się ma. Monety były łatwe do przechowywania i przeliczalne, co sprzyjało ich gromadzeniu. W odróżnieniu od jabłek czy bydła pieniądz się nie psuje i nie choruje, a w razie wojny można łatwo zabrać go ze sobą i udać się w bezpieczne miejsce.
System monetarny ułatwił kłopotliwe do tej pory transakcje, dzięki czemu ich liczba wzrosła, pobudzając konsumpcjonizm. Dodatkowo, w końcu można było wycenić swoją pracę w jednolity sposób, co naturalnie spowodowało, że ludzie zaczęli pracować więcej i efektywniej. Doprowadziło to do rozwoju podziału pracy i specjalizacji. Każdy przecież potrzebował niezbędnych dóbr, których nie wytwarzał sam. Przykładowy kowal nie musiał już produkować wszystkiego, co je, lecz mógł zarabiać pieniądze i to za nie kupować potrzebne dobra. System pieniężny umożliwia też bezpośrednie porównywanie majątku między ludźmi. To wywołuje rywalizację, zazdrość i poczucie niższości, co napędza chęć posiadania więcej niż inni, niezależnie od realnych potrzeb. System monetarny stworzył pragnienia, podsycając nieustanny niedosyt. Człowiek nie tylko chce więcej, ale wręcz wierzy, że potrzebuje więcej, co jest napędem dla chciwości. Gdy zysk stał się podstawowym miernikiem sukcesu, moralność zaczęła ustępować opłacalności. System monetarny pozwolił jednak pogodzić ludzi z różnymi poglądami, gdzie naukowcy z idealistyczną wizją zmieniania świata na lepsze często pracują dla żądnych zysków bezwzględnych kapitalistów. Motywacja tych dwóch grup jest inna, ale prowadzi do tego samego celu. Monety zaczęły pełnić funkcję skutecznego środka płatniczego, pchając gospodarkę do przodu. Stało się tak dlatego, że pokonały kilka przeszkód trapiących ówczesnych ludzi. Uniwersalny pieniądz rozwiązał bowiem problem podwójnego zbiegu potrzeb. Dzięki temu każdy mógł sprzedać swój towar za monetę i kupić za nią potrzebne dobra, niezależnie od bezpośrednich preferencji drugiej strony. Monety służyły jako jednostka rozrachunkowa, czyli wspólny mianownik cen. Emitowane początkowo przez świątynie czy władców, którzy pilnowali ich wartości, stały się powszechnym środkiem wymiany, akceptowalnym niemal wszędzie oraz pozwalały gromadzić oszczędności dzięki swojej rzadkości, trwałości oraz poręczności. Doprowadziło to do tego, że każdą transakcję dało się łatwo przeliczyć i przeprowadzić. Przykładowo, rybak mógł sprzedać mnóstwo ryb za pieniądze, a następnie kupić z nich beczki czy sieci bez konieczności bezpośredniego targu z kilkoma innymi dostawcami. Nowy system monetarny dał też początek pierwszym instytucjom finansowym, takim jak banki, które zaczęły pożyczać monety, napędzając w ten sposób wzrost gospodarczy. Pieniądze umożliwiły rozwój rynków i specjalizacji. Ułatwiły handel na odległość dzięki eliminacji problemu idealnego partnera do wymiany. Na przestrzeni dziejów rynki się rozrastały, dzięki czemu dziś handel międzynarodowy stanowi już około 25% światowego PKB.
Współczesne rynki finansowe, giełdy i międzynarodowe inwestycje nie byłyby możliwe bez funkcjonującego systemu monetarnego, który stał się fundamentem nowoczesnej gospodarki globalnej. Obecnie używamy około 180 walut, a cały światowy obrót liczony jest w bilionach dolarów. Według Banku Światowego około 76% dorosłych ludzi ma dziś dostęp do rachunku bankowego. Bez monetarnego systemu nie moglibyśmy prowadzić transakcji elektronicznych, kupować akcji czy zaciągać kredytów hipotecznych. Wszystkie te zjawiska opierają się na wartości wyrażonej w pieniądzu. W praktyce wprowadzenie pieniądza zwiększyło produktywność i wymianę handlową na bezprecedensową skalę. Globalny PKB mierzy się setkami bilionów dolarów rocznie, co byłoby niemożliwe w uproszczonym barterowym świecie. Pieniądz zapewnił też stabilność podaży czy też płynność obrotu oraz ułatwił oszczędzanie i inwestowanie na dużą skalę. Mówi się więc, że system monetarny dał początek dzisiejszemu światu, ponieważ bez niego nie byłby możliwy rozwój skomplikowanej finansowo gospodarki nowożytnej. To wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostaw suba, łapkę i komentarz. Na razie.